Witajcie. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj drugi odcinek z serii o winach, o winie. Pierwszy odcinek był taki ogólny, zachęcający Was do robienia domowego wina. Domowego sposobem domowym, amatorskim. I tak, dzisiaj mamy w tym odcinku wino śliwkowe. Początek, rozpoczęcie nastawu wina śliwkowego. Słuchajcie, do win, do wina śliwkowego używajcie owoców, czyli tych śliwek bardzo dojrzałych, takie, żeby nie były zbyt twarde, dlatego że wina śliwkowe są trudne do zrobienia. Na pierwszy raz możecie się zniechęcić, chociaż nie, bo smak będzie dobry, ale, ale po prostu są trudniejsze te owoce do robienia win niż inne. W trakcie robienia tego wina yy, po prostu moszcz z tych śliwek wyciska się bardzo źle, no bo one jak są twarde, ten sok jest trochę tak uwięziony w tym miąższu. A młode wino ze śliwek też ciężko się klaruje. Bardzo długo dojrzewa yy, i powoli. Więc, yy, więc słuchajcie, musicie mieć czas. To jest wino śliwkowe, to tak rok, minimum rok, nawet kilka lat dojrzewa takie wino. Wino ciężkie, deserowe, ale niezwykle smaczne i o długim okresie dojrzewania. Najlepiej takie wina śliwkowe wychodzą z tych mirabelek, takich małych śliweczek, ale do produkcji wina śliwkowego możecie wykorzystać różne śliwki, te, które macie. Mogą to być śliwki węgierki, takie ze szczepionych drzew już takie, albo ja mam tutaj węgierkę prawdziwą, tylko ona jest jeszcze twardsza, zobaczcie. To jest śliwka jeszcze twardsza. I teraz tak, ja chcę nastawić sobie trzydzieści, dwadzieścia pięć litrów. W ogóle chcę mieć w tym oto baloniku, tam dwudziestopięciolitrowym, chcę mieć te wino, więc muszę nastawić około trzydzieści litrów nastawu, ale w sumie, nie na pierwszy raz, tylko w sumie. Ten ostateczny efekt muszę osiągnąć z tym moszczem owocowym, po to, że jak potem będę zlewał z nad osadu, to wyjdzie mi około dwudziestu pięciu litrów tego wina. Ja tak mówię około wszystko, dlatego że litr w tą czy w tamtą nie ma znaczenia.
Bo to nie jest apteka, robimy to domowym sposobem. I słuchajcie, ja mam tutaj na ten nastaw szesnaście kilo tych śliwek. szesnaście w każdym wiaderku po osiem. Ja teraz je umyję, oddzielę pestki, wyrzucę wszystkie złe, chore, zgnite oczywiście, bo tylko robimy z tych dobrych owoców, żeby nam się te wino nie popsuło i żeby mogło długo leżakować, długo dojrzewać. Więc ja przystępuję do pracy, będę w trakcie potem Wam mówił jeszcze o tym winie jak, co i, i, i dalej. No, na, na razie szesnaście kilogramów owoców muszę umyć, wydrelować i tutaj mam przygotowaną taką, taką michę, miskę i przystępuję do pracy. Ja już sobie wydrelowałem szesnaście kilogramów śliwki było z pestkami, minus pestki jakieś dwa kilo, więc około czternastu kilogramów myślę, ale tego jest około pół wiaderka, zobaczcie, tych śliwek ubitych. I teraz jednym ze sposobów yy, wydobycia soku jest podgrzewanie tej yy, masy, podgrzewanie tych śliwek, tych owoców, bo są owoce, które łatwo, z których łatwo się oddziela sok i wtedy yy, przy produkcji wina domowym sposobem również najważniejsze jest wyci- wyciśnięcie tego soku z tych owoców. I z tych miękkich owoców robimy to od razu. Możemy to przycisnąć przez praskę, możemy to ugniatać, możemy całą tą miazgę owocową podgrzać, bo jak jest podgrzane, to jest łatwiejsze do oddzielenia, do wyciśnięcia. Można to robić przy pomocy różnych maszynek, można to robić przy pomocy wyciskarek tych wolnoobrotowych i ten sok po prostu już mieć gotowy do tego, żeby na tej bazie robić wino. Ale można też przy pomocy tego wiadra, tak jak mówiłem, wiadra fermentacyjnego, wrzucić to do tego wiadra te owoce. Można je podgrzać, pognieść jeszcze jakimś tłuczkiem, podgrzać i potem wrzucić. Ale możemy też je za, wstępnie zafermentować, zrobić taką wstępną fermentację po to, żeby było łatwiej oddzielić ten owoc. Trwa to około tygodnia, czasami dwóch. No to będziecie obserwować. Tutaj nie jest to bardzo istotne jak długo, tylko chodzi o to, żeby szło ten owoc oddzielić. I teraz yy, to te owoce zalewamy syropem cukrowym, który zaraz idę przygotować. Syropem cukrowym z wody i z cukru w odpowiednich ilościach. Ale ja Wam to wszystko chyba y, napiszę i będzie w trakcie filmu się wyświetlało w stosunku jakim do czego, y, ile wody, ile cukru, na ile owoców i żebyście mogli potem sobie to przemnażać w zależności od tego, jaki będziecie mieli balon, czy większy, czy mniejszy ten.
Ten pojemnik do tego nastawienia wina, dlatego że jeśli będę Wam podawał na, na, na swój baniak, na swój balon, to może Was to pomylić, więc pewnie zrobię tam jakiś opis taki, żeby był dla Was czytelniejszy. I do tego nastawienia, tak jak chyba mówiłem, to będziemy potrzebować jeszcze drożdże winiarskie, najlepsze takie właśnie są szlachetne. Łatwiej nam się będzie te wino robić, będzie łatwiej fermentować. To drożdże szlachetne spowodują, że będzie łatwiejsze klarowanie. No i może też troszeczkę smak będzie wydobyty lepszy z tych owoców. I takie drożdże są różne. Jeśli się powtarzam, to, to wybaczcie, ale to są suszone, są w płynie. Trzeba je przygotować zgodnie z opisem producenta, więc zerknijcie na to, ale czasami musicie te drożdże przygotować nawet trzy cztery dni wcześniej przed nastawieniem tych owoców. Ja takie, takie drożdże szlachetne już mam przygotowane, więc yy, wcześniej oczywiście, więc ja będę je dodawał, żeby mi ta fermentacja ładnie zadziałała. Idę zrobić syrop cukrowy i uzupełnię to syropem cukrowym. Jak już to uzupełnię syropem cukrowym, oczywiście wymieszam i mogę to zostawić jeszcze na dwie trzy godziny i potem dodać te drożdże. Jak to dam te drożdże szlachetne, ten, tą matkę drożdżową i potem zamykamy takim właśnie taką pokrywką i do tej rurki nalewamy trochę wody, tak żeby po prostu nam to ym, zabezpieczało dopływ powietrza do tego zbiornika. I taki zbiorniczek odstawiamy w ciemne miejsce w temperaturze około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni i na, na tydzień czasu i, i zobaczymy, co w nim się będzie działo, czy te owoce będą już potem łatwe do oddzielenia, ale nie zapomnijmy o tym, żeby codziennie przyjść, tą pokrywkę yy, podnieść i wymieszać to chociaż raz, czasami dwa razy dziennie, jak możecie wymieszać, po to, żeby ten kożuch, który się zrobi z tych śliwek u góry, i po prostu nam nie spleśniał, bo te śliwki będą pływały u góry, zanim one opadną na dno, to minie trzy i cztery tygodnie by mogło minąć. Więc tutaj trzeba, to ważne, żeby, żeby ta śliwka u góry, która będzie, żeby nie spleśniała, więc pomieszajcie to i będę Wam tutaj yy, dogrywał dalsze fragmenty filmu, może nie w tym, tylko w oddzielnie, żebyście widzieli, jak to wygląda za tydzień. No, gdybym, gdyby to był koniec, to nie zapomnijcie zobaczyć następnego filmiku. No i wyszło mi tyle. Ponad dwadzieścia pięć litrów z owocami po wymieszaniu z syropem cukrowym.
I teraz z syropem cukrowym i tymi drożdżami szlachetnymi. I teraz czekamy tydzień czasu, minimum tydzień, i będę obserwował te owoce, ale lepiej poczekać troszkę dłużej, z tego powodu, że z tych owoców również nie tylko wyciągamy sok, ale wszystkie garbniki, te wszystkie właściwości tych owoców, one przenikają, te wino przenikają do tej, do tego soku, do tego nastawu i wtedy te, te wino będzie smaczniejsze, szlachetniejsze. Praktycznie o, takie owoce należy oddzielać trochę jak najpóźniej, ale nie za późno, żeby jak najwięcej tych dobrych rzeczy z tych owoców przeszło do tego soku, do tego nastawu. Więc yy, jeśli chcemy zrobić szybko wino yy, i szybko i mieć bez problemu oddzielenie, klarowanie, to niektórzy to usuwają te owoce wcześniej, oddzielają, ale yy, można też pokusić się o to, żeby to przetrzymać te owoce trochę dłużej, tylko naprawdę obserwujcie codziennie, czy coś się z tym nie dzieje, zamieszajcie, tak jak to powiedziałem, i będzie dobrze, tak? Czyli yy, nawet można miesiąc czasu trzymać te owoce, yy, tylko żeby nie doszło do tego, żeby one Wam spleśniały. I potem będziecie, i potem będziemy oddzielać. Ja y, też będę obserwował i zobaczymy, jak długo y, te owoce mi tutaj będą stały. Dzięki za uwagę, zapraszam do drugiej części filmiku i zobaczymy potem, jak będę oddzielał te owoce, zobaczycie, i dodam następną partię syropu cukrowego i dokonam już nastawu do balonu szklanego.